Bojan Czarny to ciemne piwo górnej fermentacji z browaru Bojanowo. Jest pasteryzowane i niefiltrowane. Ma 14% ekstraktu i 6% alkoholu. Skład wymienia wodę, słody jęczmienne, monachijski, pale ale, karmelowy oraz chmiel. Data przydatności 3 maja 2015. Piwo kosztowało 5 zł i 39 groszy. Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Piwo z browaru Bojanowo, Bojan Czarny. Bojan Czarny, jak czytamy na etykiecie, ciemne piwo górnej fermentacji. Bojan Czarny zastąpił w portfolio browaru z Bojanowa piwo Bojan Black IPA. Nie wiem do końca, czym jest spowodowana ta nazwa. Nie wiem też, co poszło za tą nazwą, ale przekonamy się. Etykieta w zasadzie się nie zmieniła, poza tym, że zmieniła się nazwa Bojan Czarny zamiast Bojan Black IPA. Wzór graficzny pozostał taki sam. Tu mamy kontretykietę, jest krawatka, jest bardzo ładny firmowy kapsel browaru w Bojanowie. Zatem otwieramy. Otwarte. Co w aromacie z butelki? Delikatna nuta amerykańskiego chmielu. Jest generalnie taka nuta kojarząca się dość wyraźnie z Black IPA. No. Taka charakterystyczna paloność, lekko czekoladowa. Wszystko to podbite właśnie nutą chmielu amerykańskiego. Przekonamy się, jak będzie po przelaniu piwa do szkła. No barwa. Barwa tutaj już może być pewnym takim problematycznym elementem. No tak z tą barwą nie jest to taka typowa barwa Black IPA. Jest niby ciemna, ale są takie wyraźne rubinowe refleksy. Zdecydowanie lepiej widoczne niż w przypadku takiego typowego Black IPA kiedyś, kiedy jeszcze to piwo się nazywało Bojan Black IPA. Barwa jednak była ciemniejsza, była głębsza. Tutaj właśnie ona jest taka ciemnobrązowa z wyraźnymi dość prześwitami.
One są widoczne generalnie. Nie jakoś może bardzo, ale mam wrażenie, że coś się w tej barwie rzeczywiście zmieniło. Jest ona nieco inna niż była. Natomiast piana wygląda bardzo fajnie. Jest takiego jasno-beżowego koloru. Zbudowana z różnych oczek. Mamy i drobne, i średnie, i większe, ale generalnie nie wygląda źle. Jest dość zbita, dość zwarta. Nie ma tendencji do szybkiego opadania. Pod względem wizualnym to piwo się źle nie prezentuje. W aromacie taka nuta karmelowo-czekoladowa. To już nie jest do końca Black IPA. Ale czuć też trochę takich nut amerykańskich od amerykańskiego chmielu. One kiedyś były rzeczywiście wyraźniejsze, ale nadal są jakoś tam wyczuwalne. Choć aromat nie jest zbyt intensywny po przelaniu do szkła. I to sobie trzeba powiedzieć. Trochę paloności, trochę czekolady, trochę karmelu i trochę chmielu. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Bojan Czarny. Wasze zdrowie. No w smaku jest takie bardzo ugrzecznione Black IPA trochę. Niska goryczka, to na pewno. Kiedyś miała zdecydowanie bardziej taki zdecydowany charakter. Dość przyjemny, taki delikatnie palony, trochę kawowy nawet finish. Aczkolwiek jest też wyraźna nuta słodyczy, takiej karmelowej słodyczy. Więc gdyby to piwo się nazywało Black IPA, no to rzeczywiście byśmy mogli mieć poważne zastrzeżenia tutaj co do charakteru tego piwa. Natomiast jest to Bojan Czarny. I jest to po prostu ciemne piwo górnej fermentacji, więc możemy sobie tutaj dośpiewać różne rzeczy, jeśli chodzi o to, czym to piwo jest tak naprawdę. Pod American Stout też się nie da tego podciągnąć, bo za słodkie i za mało palone jednak, i za mało chmielowe. No generalnie jest to właśnie ciemne piwo górnej fermentacji o bliżej niesprecyzowanym stylu. Tak to chyba można określić. Takie nieco słodsze rzeczywiście i dość mocno uładzone Black IPA. Chociaż nie jest to Black IPA.
W smaku ogólnie nie jest złe. Nie jest to piwo niesmaczne w żaden sposób. Żelaza nie ma. Umiarkowane nagazowanie, takie średnie. Na pewno piwo nie jest przegazowane, co jest na pewno jego dużym plusem. Im bliżej tutaj jesteśmy dna szkła, tym bardziej widać, że ta barwa jest rzeczywiście no taka brązowa, brązowo-rubinowa. Nie jest to czarne piwo na pewno. Retronosowo akcenty ziołowe, odchmielowe zapewne, więc no, wygląda na to, że jednak tutaj jakieś amerykańskie odmiany były zastosowane, bo one i w zapachu, i w smaku są wyczuwalne, chociaż teraz w smaku też naprawdę sporo karmelu wychodzi. Tej karmelowości tutaj no, jest dość dużo. Nie wiadomo do końca, co to za piwo, tak naprawdę. To jest po prostu Bojan Czarny. Wychodzimy z założenia, że jest to piwo ciemne górnej fermentacji. I w sumie tyle. Tyle możemy powiedzieć. No jest słód Pale Ale też w składzie, jakby ten słód bazowy dla piw górnofermentacyjnych. Chociaż na drugim miejscu, co ciekawe, w składzie, po monachijskim. Więc jest to piwo trochę dziwne, trochę za bardzo nie wiadomo, co to jest, ale na pewno nie jest to piwo niesmaczne. Myślę, że jest to piwo, po które można śmiało sięgnąć w sytuacji, gdy akurat nie mamy jakiegoś kraftowego, typowo kraftowego wynalazku pod ręką. Daje się to wypić, nie ma w tym nic odrzucającego, aczkolwiek rzeczywiście nie jest to ani Black IPA, ani American Stout. Nie wiadomo do końca jak to sklasyfikować. Jest to po prostu Bojan Czarny z browaru w Bojanowie. I tyle. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.